Dziś o tym, jak zbudowany jest organizm człowieka i jak utrzymuje on wewnętrzną równowagę. Zapraszam! Wyobraźcie sobie bardzo skomplikowane urządzenie, na przykład smartfon albo samochód. Żeby działały poprawnie, każdy element musi robić dokładnie to, do czego został zaprojektowany. Z organizmami wielokomórkowymi jest bardzo podobnie. One też składają się z wielu części, które współpracują ze sobą jak dobrze zgrany zespół. Spójrzmy na organizm człowieka. To system zbudowany z wielu poziomów. Mówimy, że ma on budowę hierarchiczną, czyli taką, w której elementy są uporządkowane od najprostszych do coraz bardziej złożonych. Każdy poziom powstaje z połączenia elementów niższego rzędu i pełni określoną rolę. Na samym dole tej hierarchii znajdują się komórki. To one są podstawowymi cegiełkami organizmu, zarówno budulcowymi, jak i funkcjonalnymi. To najmniejsze elementy zdolne do wykonywania czynności życiowych. Na marginesie powiem Ci, że ciało człowieka tworzy około dwustu różnych rodzajów komórek. Kiedy podobne komórki łączą się ze sobą i zaczynają wykonywać wspólne działania, tworzą tkanki. Zapamiętaj, że tkanka to zespół komórek mających podobną budowę, wspólne pochodzenie i wykonujących określone funkcje. Na przykład mogą być wyspecjalizowane w ruchu, ochronie czy przewodzeniu bodźców. U mnie będzie to przykładowo tkanka nabłonkowa. Z kolei różne tkanki, współpracując ze sobą, budują narządy. Każdy narząd ma określoną funkcję. Jedno umożliwiają oddychanie, inne trawienie czy krążenie krwi. U mnie będą to przykładowo płuca. Narządy nie działają jednak w izolacji. Łączą się w większe zespoły, czyli układy narządów, które realizują jeszcze bardziej złożone zadania. Dla przykładu może to być układ oddechowy. Dopiero współpraca wszystkich układów narządów sprawia, że powstaje najwyższy poziom organizacji, cały organizm człowieka. To właśnie dzięki temu uporządkowaniu i wzajemnej współpracy wszystkich elementów nasze ciało może funkcjonować jako jedna sprawnie działająca całość. Skoro już wiemy, że podstawowym budulcem organizmu jest komórka, to zajrzyjmy teraz do jej wnętrza. To komórka zwierzęca. Choć jest mikroskopijna, w środku dzieje się naprawdę dużo. Można powiedzieć, że to mała, świetnie zorganizowana fabryka.
Na samym początku warto zwrócić uwagę na błonę komórkową. To ona wyznacza granice komórki i oddziela jej wnętrze od otoczenia. Błona nie jest jednak szczelną ścianą. Przeciwnie, kontroluje, co może dostać się do środka, a co powinno zostać usunięte na zewnątrz. Dzięki niej możliwy jest transport różnych substancji. Wewnątrz komórki znajdziemy między innymi lizosomy. Ich zadanie można porównać do roli komórkowych żołądków. To właśnie w nich zachodzi trawienie, zarówno składników pokarmowych, jak i zużytych lub uszkodzonych elementów komórki. Kolejnym ważnym składnikiem są rybosomy. To one odpowiadają za wytwarzanie białek, czyli związków niezbędnych do wzrostu, regeneracji i prawidłowego funkcjonowania komórki. Nie sposób pominąć mitochondriów, które często nazywa się elektrowniami komórki. To właśnie w nich zachodzą najważniejsze etapy oddychania tlenowego, a więc procesy prowadzące do uwalniania energii potrzebnej komórce do pracy. Centralnym elementem komórki jest jądro komórkowe. Zawiera ono materiał genetyczny, czyli D N A, w którym zapisane są wszystkie informacje potrzebne do funkcjonowania komórki. Jądro pełni też funkcję centrum dowodzenia. Kontroluje przebieg większości procesów życiowych. W produkcji różnych związków bierze udział siateczka śródplazmatyczna. To właśnie tam zachodzi wytwarzanie białek oraz lipidów, czyli tłuszczów, pełniących wiele ważnych funkcji. Z kolei aparat Golgiego można porównać do sortowni lub centrum logistycznego. Modyfikuje on białka i lipidy, a następnie kieruje je w odpowiednie miejsca wewnątrz komórki albo przygotowuje do transportu poza nią. Całą przestrzeń między tymi strukturami wypełnia cytozol. To półpłynna substancja, w której zanurzone są wszystkie organelle i która umożliwia transport różnych substancji między poszczególnymi regionami komórki. Skoro już wiemy, z jakich cegiełek zbudowane jest ciało człowieka, czas spojrzeć na całość. Organizm człowieka nie działa przypadkowo. Jego funkcjonowanie opiera się na współpracy jedenastu układów narządów. Każdy z nich pełni określoną rolę, ale dopiero razem tworzą sprawnie działający organizm. Czasami dla uproszczenia naukowcy łączą niektóre układy w większe zespoły. I tak na przykład układ krwionośny oraz układ limfatyczny traktuje się wspólnie jako układ krążenia. Z kolei układ szkieletowy razem z układem mięśniowym tworzą układ ruchu. Warto o tym pamiętać, bo takie nazewnictwo często pojawia się w literaturze czy zadaniach.
Zacznijmy właśnie od układu ruchu. Jego aktywną, czyli pracującą częścią jest układ mięśniowy. To dzięki mięśniom możemy się poruszać, zmieniać pozycję ciała i wykonywać różne czynności, jak chodzenie czy podnoszenie przedmiotów. Uzupełnieniem mięśni jest układ szkieletowy, który pełni rolę bierną. Kości podtrzymują ciężar ciała, nadają mu odpowiedni kształt, a przy okazji chronią ważne narządy wewnętrzne, takie jak mózg czy płuca. Warto też pamiętać, że szkielet stanowi magazyn soli mineralnych potrzebnych organizmowi. Kolejnym, niezwykle istotnym układem jest układ oddechowy. Jego zadaniem jest wymiana gazowa, dostarczanie tlenu niezbędnego do życia i usuwanie dwutlenku węgla, który powstaje w trakcie procesów zachodzących w komórkach. Nie można pominąć też skóry, która tworzy zewnętrzną powłokę ciała. Chroni ona organizm przed drobnoustrojami, urazami mechanicznymi, umożliwia odbieranie bodźców ze środowiska, takich jak dotyk czy temperatura, a także bierze udział w regulacji ciepłoty ciała. Układ pokarmowy. Dzięki niemu możemy pobierać pokarm, trawić go, wchłaniać potrzebne składniki odżywcze, a następnie usuwać niestrawione resztki. Transport różnych substancji w organizmie zapewnia układ krwionośny. To on rozprowadza składniki pokarmowe, tlen oraz inne ważne związki tam, gdzie są one potrzebne. W działaniach obronnych organizmu uczestniczy układ limfatyczny. Bierze on udział w reakcjach odpornościowych, a dodatkowo transportuje niektóre substancje, na przykład tłuszcze. Funkcję centrum sterowania pełni układ nerwowy. Odbiera on bodźce ze środowiska i umożliwia szybką reakcję na nie, a jednocześnie koordynuje pracę narządów wewnętrznych. W regulowaniu procesów życiowych pomaga układ hormonalny. Wykorzystuje on hormony, czyli substancje chemiczne, które wpływają na działanie różnych narządów, często w dłuższej perspektywie czasu. Usuwaniem zbędnych i szkodliwych produktów przemiany materii zajmuje się układ moczowy. To on odpowiada między innymi za wydalanie takich związków jak mocznik. Na koniec warto wspomnieć o układzie rozrodczym, którego zadaniem jest wytwarzanie komórek płciowych i umożliwienie rozmnażania się. Żaden układ narządów nie działa w pojedynkę. Wszystkie współpracują ze sobą jak elementy jednej maszyny, dzięki czemu możemy wykonywać złożone czynności. Weźmy bardzo prosty przykład. Bieg. Na pierwszy rzut oka wydaje się, że pracują tylko mięśnie nóg, ale w rzeczywistości w tę czynność zaangażowana jest niemal cała ekipa układów narządów. Cały proces nadzoruje układ nerwowy. To on koordynuje pracę pozostałych układów i kontroluje ich działanie, wysyłając odpowiednie sygnały do mięśni i narządów.
Żeby mięśnie mogły pracować, potrzebują energii, a ta powstaje między innymi w trakcie oddychania tlenowego. Do tego procesu niezbędne są związki organiczne, które dostarcza układ pokarmowy. Odpowiada on za pobieranie pokarmu, jego trawienie oraz wchłanianie składników odżywczych. Oddychanie tlenowe nie mogłoby zajść bez tlenu. Jego pobieraniem zajmuje się układ oddechowy, który jednocześnie usuwa z organizmu dwutlenek węgla, będący produktem ubocznym tego procesu. Zarówno tlen, jak i składniki pokarmowe muszą dotrzeć tam, gdzie są potrzebne. Tym zajmuje się układ krwionośny, który transportuje je do wszystkich narządów, w tym do mięśni szkieletowych. Ten sam układ odbiera z komórek zbędne produkty przemiany materii, takie jak dwutlenek węgla, mocznik czy nadmiar wody, i kieruje je dalej. Kiedy krew dostarcza odpowiednie substancje, układ mięśniowy może rozpocząć pracę. W komórkach mięśniowych zachodzą procesy metaboliczne, w wyniku których uwalniana jest energia potrzebna do skurczów mięśni. Dzięki współdziałaniu mięśni z układem szkieletowym możliwy jest ruch, na przykład właśnie bieg. Na końcu nie można zapomnieć o usuwaniu odpadów. Produkty uboczne powstające podczas przemian metabolicznych, takie jak mocznik czy nadmiar wody, są eliminowane z organizmu przez układ moczowy. Jak widać, nawet tak pozornie prosta czynność jak bieganie wymaga precyzyjnej współpracy wielu układów narządów i to najlepiej pokazuje, jak złożonym i doskonale zorganizowanym systemem jest organizm człowieka. Na koniec dochodzimy do pojęcia, które tak naprawdę tłumaczy, dlaczego organizm w ogóle działa sprawnie. Chodzi o homeostazę. Najprościej mówiąc, jest to zdolność organizmu do utrzymywania względnie stałych warunków wewnątrz ciała, nawet gdy zmienia się to, co dzieje się na zewnątrz. Dzięki homeostazie takie parametry jak temperatura ciała, ciśnienie krwi czy stężenie glukozy we krwi pozostają na odpowiednim poziomie. A to jest kluczowe, bo tylko w takich warunkach komórki, tkanki i narządy mogą prawidłowo funkcjonować. Nie dzieje się to przypadkiem, czuwają nad tym mechanizmy homeostatyczne, które działają trochę jak inteligentny termostat. Najczęściej opierają się one na zasadzie ujemnego sprzężenia zwrotnego. Brzmi skomplikowanie, ale sens jest prosty. Gdy problem zostanie rozwiązany, organizm przestaje reagować. Dobrym przykładem jest przegrzanie. Jeśli temperatura ciała zaczyna rosnąć, uruchamia się chłodzenie, pojawia się pot. Gdy organizm osiągnie właściwą temperaturę, sygnał zostaje odwołany i pocenie ustaje. Efekt końcowy wycisza cały proces.
A jak to wygląda krok po kroku? Najpierw coś się rozreguluje, na przykład temperatura lub poziom cukru we krwi. Zmianę wychwytują receptory, które działają jak czujniki alarmowe. Informacja trafia do centrum sterowania, najczęściej w mózgowiu, gdzie jest analizowana. Następnie mózg wysyła polecenia do odpowiednich narządów wykonawczych, czyli efektorów. To one uruchamiają konkretne reakcje, pocenie się, zmiany w pracy naczyń krwionośnych albo uwalnianie określonych substancji do krwi. Dzięki temu organizm stopniowo wraca do stanu równowagi. Wysyłana jest też informacja zwrotna o powrocie do równowagi, by wstrzymać mechanizmy homeostatyczne. I właśnie to ciągłe korygowanie odchyleń sprawia, że nasze ciało może funkcjonować stabilnie mimo zmiennych warunków otoczenia. Zapamiętaj najważniejsze. Organizm człowieka jest zbudowany hierarchicznie. Podstawą są komórki, z których powstają tkanki, następnie narządy, dalej układy narządów, a na końcu cały organizm. Każdy poziom budowy powstaje dzięki współpracy elementów niższego rzędu. Ciało człowieka tworzy jedenaście różnych układów narządów, z których każdy odpowiada za inne zadania. Ruch, oddychanie, trawienie, transport substancji, obronę organizmu, regulację procesów życiowych czy rozmnażanie. Układy te nie działają samodzielnie, lecz stale ze sobą współpracują, dzięki czemu organizm może wykonywać nawet bardzo złożone czynności. Homeostaza to zdolność organizmu do utrzymywania względnie stałych warunków wewnętrznych. Jest ona możliwa dzięki mechanizmom regulacyjnym, które na bieżąco reagują na wszelkie odchylenia i przywracają równowagę. To właśnie homeostaza sprawia, że organizm może działać stabilnie, mimo zmieniających się warunków.